Siemanko wszyscy kibice zielonych. Słuchajcie, to taki krótki flash na naszej stronie podgołębnikowej. Mamy dla Was informację bardzo ważną, na pewno interesującą wszystkich tych, którzy od wielu, wielu miesięcy zastanawiają się, co wydarzy się w sprawie sektora gości na stadionie Struga sześćdziesiąt trzy. Otrzymaliśmy taką wiadomość dosłownie kilka godzin temu, że od paru dni odbywa się konkurs na wykonawcę sektora gości, na wykonawcę prac budowlanych, które miałyby polegać na dostosowaniu sektora gości do wymogów rozgrywania meczów z udziałem właśnie kibiców gości. Jak słyszymy, czternaście dni, tyle mają, tyle mają potencjalni wykonawcy na złożenie swoich ofert i ilość, ilość tych ofert, no to, to oczywiście mamy nadzieję, że, że będzie, że będzie duża, ale to też nie o to chodzi. Chcielibyśmy, żeby ten sektor gości został ukończony jak, jak najwcześniej oczywiście. I taką informację, myślę, bardzo pozytywną, jaką otrzymaliśmy, jest to, że ten sektor gości, jeżeli taki wykonawca zostanie wyłoniony w ciągu tych kilkunastu dni, będzie miał ten wykonawca sześćdziesiąt dni na wykonanie wszystkich prac, co oznaczałoby mniej więcej tyle, że no, no mamy nadzieję, że wraz z zakończeniem stadionu, wraz z zakończeniem wszystkich prac budowlanych związanych z dokończeniem tych dwóch kolejnych trybun, będzie już otworzony sektor gości, będziemy mogli po prostu przyjmować kibiców przyjeżdżających tutaj z innych miast na mecze Radomiaka. Co do, co do prac budowlanych na stadionie, to tak jak pisaliśmy, trwają one bardzo, w bardzo dobrym tempie, się gdzieś tam poruszają, nawet słyszymy w kuluarach, że, że to idzie troszeczkę nawet sprawniej niż pokazywały, pokazywały, pokazywany terminarz prac. Natomiast no, trzymajmy kciuki, żeby po prostu to tempo było równie dobre przez najbliższe kolejne kilka miesięcy i, i, i mamy nadzieję, że tak jak uprzednio słyszeliśmy, ten termin listopad-grudzień będzie osiągalny. Byłoby to, byłoby to naprawdę coś wspaniałego. Jeśli chodzi o, to, o tą informację, o której Was wspomnia-, o, wspomniałem, o tym przetargu na, na dokończenie sektora gości, to będzie, podam Wam taki link, pod którym będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wygląda ten cały konkurs na, na wyłonienie wykonawcy. Ten link będzie podany w komentarzu pod tym, pod tym video. Natomiast taka informacja, którą tutaj wyczytałem i zaraz sobie ją, jeżeli pozwolicie, dacie mi chwilkę, odnajdę, do czego, czego konkretnie dotyczyłyby te prace. Mają to być, mają to być No przede wszystkim dostosowanie właśnie do bezpieczeństwa, odgrodzenie tego sektora gości od, od, po prostu od pozostałych trybun. No i, i z tego, co słyszymy, to nie zmienia się ten pierwotny plan, a więc sektor gości ma pozostać w narożniku pomiędzy trybuną północną a trybuną zachodnią, czyli obecnie tam, gdzie, gdzie niejednokrotnie siadali młodzi adepci Akademii Piłkarskiej Radomiak, czyli ten sektor gości. Już tutaj przełamujemy wszystkie plotki, które pojawiały się, które, których sami też niejednokrotnie mówiliśmy, że miał, mógłby być potencjalnie pojawić się ten, ten sektor za bramką. On już wiemy ostatecznie będzie właśnie na narożniku trybuny północnej, pomiędzy trybuną północną a trybuną zachodnią. Tak, odnalazłem sobie to, więc krótki opis przedmiotu zamówienia. Wykonanie krat wygrodzeń sektora gości wraz z siatkami oddzielającymi, wykonanie innych elementów zgodnych z dokumentacją, montaż konstrukcji metalowych, czyli będą też, będą też instalowane różne rzeczy pod tą trybuną. Myślę, że tutaj będą przede wszystkim najważniejsze te wygrodzenia właśnie. No i ca- wszelkiego rodzaju dokumentacja podwykonawcza, także, także w tyle w temacie. Tak jak, tak jak Wam powiedziałem, zostawię tutaj link, w którym będziecie mogli sobie więcej poczytać na temat całego tego, całego tego przedsięwzięcia, całego tego przetargu, który, który ma miejsce. Dajcie łapkę pod tym, pod tym wideo i dajcie znać, czy podobają Wam się takie krótkie strzały tutaj, jeśli chodzi o informacje i czy chcielibyście w przyszłości na Pod Gołębnikiem takie szybkie filmiki, w których będziemy Wam krótkie info podawali. Tyle z mojej strony, Grzegorz Nowocień pod Gołębnikiem. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć.